Czy północ padnie na kolana? Czy odważy się stawić?
Ładna walka, niezła praca nóg.
Przyszedłeś zmierzyć się ze mną albo z Halem? Wiedźmin przeciw bestii z Metinny! Instynkt zabójcy kontra pierwotny szał!
Naprawdę jesteście Nilfgaardczykami?
Jesteśmy z Metyny, kurwa, nie z Nilfgaardu. Wychowani przez dzikie psy na szerokich równinach Magdela. Prawdziwi bracia krwi z niesławnych, brudnych aren Metyny. Kto się odważy stawić czoło dzikusom z południa? Kto spojrzy w oczy bestiom?
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
Trafiłeś pod zły adres. Nas interesuje walka.
A może załóżmy się, jeśli pokonam Hala, pójdziecie pracować dla mnie za darmo.
Widzisz, Hal nie przepada za teatrem. Sprawy sercowe. Pomińmy szczegóły. Żeby go przekonać, trzeba czegoś ekstra. Zmierz się z nami dwoma naraz. A? Walka stulecia. Wiedźmin kontra dwugłowy smok z Metyny.
A jak przegram?
Na pewno przegrasz. Wtedy zapłacisz podwójnie, ale będziemy dla ciebie pracować.
Dobrze, mogę zmierzyć się z wami dwoma naraz.
Najpierw daj pieniądze. Jeśli przegrasz, to zostaną u mnie.
Podwójna stawka, tak jak powiedziałeś. Jeśli wygram, wraca do mnie.
Hal, kończ z tamtym! Mam coś ekstra!
Stawiam na tego z grubą życia.
Jesteś już ścierwem! Zajdźcie go od tylca!
Stawiam na tego z grubą życia.
Dawać!
No chodź.
No to w pizdę go strzel! Dobrze walczyłeś, białowłosy. Spodobałeś się Halowi, widzę to na jego twarzy. Teraz możemy odpocząć. Pójdziemy ochraniać, co tam chcesz. Zjawimy się przed przedstawieniem, więc nie martw się o nic. A pieniądze zostają przy nas, prawda, Hal?
Stawiam na tego z próbą życia. Nie! Zostawcie go mnie! Nad czym się jeszcze zastanawiasz? Skuj tego kurwiego syna, chciał mnie zamordować!
Urze! Nie wr...
O co chodzi?
Kurwa, jeszcze jeden nieludź.
Cisza! Załatwimy sprawę szybko. Mamy tu takie małe wiedźmińskie zlecenie. Bierzesz?
Jak małe, to może mi się nie opłaca.
Opłaci ci się, o to się nie bój. Tylko załatw to szybko, bo już dość czasu straciłem na tych dwóch. Mają wspólny magazyn, w którym zagnieździł się potwór.
Sam się zagnieździł? Tyś go tam wpuścił. Miał mi łeb urwać, żebyś ty mógł położyć łapę na moich towarach.
Nie odwracaj kota ogonem, kurduplu!
Nie obchodzi mnie teraz, kto komu gula czy inną strzygę podłożył. Trzeba się pozbyć potwora i tyle. No to jak będzie, Wiedźminie?
Zajmę się tym.
Nie zgadzam się! Nieludź będzie z nieludziem trzymał! Zaraz mi tu jeszcze obaj udowodnią, że to nie gul, tylko moja własna babka nieboszczka!
Może to ona. Ja tam się po czwarze nie przyglądałem.
Zamknijcie się, bo jak Wiedźmin potwora ubije, to wam jeszcze kontrolę w magazynie zrobię.
To nie będzie konieczne.
Dziwne. Nekkery rzadko zapuszczają się gdzieś w pojedynkę. Ktoś go tu trzymał w klatce. Hmm. Drzwiczki są podpiłowane, więc mógł uciec.
I co, załatwiłeś potwora?
Tak.
Wiedziałem, że najszybciej będzie Wiedźmina nająć. I co, udało ci się ustalić, skąd się tam wziął?
Znalazłem klatkę, w której zamknięto Nekkera. Drzwiczki były podpiłowane.
Czyli ktoś chciał, żeby się wydostał. Który z nich to zrobił?
Nie mam żadnych dowodów.
Nikt tu nie będzie dowodów zbierał. Jeśli żaden się nie przyzna, obu zamknę za utrudnienie pracy straży. Dziękuję za pomoc. Tu masz swoją zapłatę. No, idziemy.
Zobaczysz Ci stąd, suko, poplecikę.
Co tu się dzieje?
Gówno, wynoś się!
Ona nie ma ochoty z tobą rozmawiać.
Poradzę sobie.
Milcz!
Spływaj stąd.
Eee,
Kto ci się pozwolił wtrącać?
Hmm?
Wszystko w porządku?
ta przebieranka to, to chyba nie, nie, nie był dobry pomysł.
Widzisz? Wybiłeś go z roli.
Ja już sobie pójdę.
No chyba.